Witam Państwa. Dzieje się, więc trzeba i komentować. Tak więc ciekawe bify się dzieją w Izraelu. Netanjahu tutaj działa aktywnie i bezwzględnie. Stawką jest tradycyjnie jego posada, która jest zagrożona, chociaż może już nie aż tak bardzo, niemniej Sara Netanjahu może z wielką zawsze dumą powiedzieć, że jej mąż jest z zawodu premierem. No takie są fakty. No ale to Netanjahu się stał, a nie urodził premierem. Tak więc tutaj kolejne intrygi, kolejne dołki, kolejne zawiłości. Tutaj musi przeciwników gromić i się ciekawie dzieje. To znaczy, generalnie Netanjahu już zrobił czystki w całym, no może nie w całym, ale w towarzystwie, które było i jest współodpowiedzialne za kompromitację i klęskę 7 października. Oczywiście został usunięty już dawno ze stanowiska ministra obrony Joaw Galant. Galant kręci się i raz na jakiś czas udziela ciekawego wywiadu, który oczywiście należy tutaj wiele różnych rzeczy zawsze brać w nawias, no ale przynajmniej naświetla jakieś kulisy różnych rzeczy, które miały miejsce 7, jak i po 7 października. Rezygnację jakiś czas temu złożył szef sztabu armii izraelskiej Halevi, który też bił się w pierś, że nie upilnował, nie przypilnował, dopuścił do tej tragedii, która miała miejsce 7 października. No ale Ronen Bar, szef izraelskiej bezpieki Shin Bet, znany jako Szabak, no tutaj nie chce odchodzić ze stanowiska, albo przynajmniej nie chce na rozkaz Netanjahu, tak? No i postanowił nie ustępować i postanowił wytoczyć ciężkie działa na Bibiego. No bo dwaj wyżej wymienieni politycy, no, polityki wojskowe, chociaż szef sztabu to raczej jest politykiem też, czyli Halevi i Galant, no to w swoim miejscu, w swoim czasie będą zeznawać przed jakąś komisją i jakąś odpowiedzialność może poniosą za to, co się stało. Bo przypominam, istotą 7 października jest oczywiście największy, to kwestia oczywiście nie jakiejś złej metodologii, złej błędów strukturalnych, kadrowych, całościowych, że Hamas do tego ataku doprowadził. Tak, później oczywiście błędy były, że doszło do masakry. No i później błędy były kolejne, no bo błędy być musiały, tak. Tutaj cały ten cykl, ciąg zdarzeń przyczynowo-skutkowych. No ale istota jest taka, że to fatalnie wygląda w chwili obecnej na arenie, nazwijmy to, tych wielkich siłowań globalnych mocarstw, że no Izrael, znaczy, które, mówię tutaj o Stanach, Rosji i o Chinach, no i że Izrael po prostu został powalony nie przez projekt atomowy Iranu, nie przez jakieś komando IRGC, nie przez Al-Radwan, gdzieś tam desantujący się w porcie w Hajfie, tylko przez no, Hamas w klapkach i na motorkach, tak. No to jest bardzo, bardzo duże upokorzenie i to w historii zostanie, tak. I to jest coś, co Musa Abu Marzuk, czyli jeden z tych czołowych KC Harakatu, no, powiedział otwarcie, że po prostu oni to będą robić jeszcze. No oczywiście teraz wszystko Izrael robi, żeby tego kolejnego razu tak szybko nie było. No bo tak to trzeba interpretować tą wojnę, która się zakończyć nie chce, nie może, ale teraz w chwili obecnej to już wydaje mi się, że po prostu jest tak, że wszyscy czekają na to, co silniejsi, poważniejsi po prostu zdecydują, tak? No tutaj nie ma już o czym mówić. Istotne jest to, że cały ten koncept Riviery Trumpa w Gazie, no on troszeczkę przycichł. Do tej pory bodajże chyba 16 samolotów wyleciało z lotniska spod Eilatu, spod izraelskiego portu na południu. To były samoloty zapełnione Palestyńczykami z Gazy, ale to To ludzie, którzy już mieli jakieś tam ostatki ostatków pociotków gdzieś rozsianych po świecie, te samoloty wylądowały w Rumunii, w Niemczech i w Emiratach Arabskich, tak, no to naprawdę już tutaj nie da się więcej nic po prostu wymyśleć, a chodzi mi o to, że jak Chiny i Rosja tutaj powstanie jakiś triumfirat czy cokolwiek, no to oczywiście Rosja, jak i też Chiny, które grają kartą arabską, w żaden sposób nie dopuszczą do tego, żeby ci Palestyńczycy z Gazy zostali wygnani. I no to jest bardzo dla nich ważne. Raz, że Chiny tutaj wiedzą o tym, że przy odpowiednich nagłośnieniu medialno-propagandowym, no to oczywiście jeszcze też Rosja, no to mogą naprawdę bardzo dużo zyskać w areale cywilizacyjnym, który ma prawie 2 miliardy ludzi. No a Rosja, no to wiadomo, że następca albo następca następcy Putina to po prostu będzie jakiś Iwan Achmetowicz Ismailowicz, tak? Czyli może jakiś to będzie w taki Abu Yahya al-Kawkazi. Niemniej Ben Gwir w sumie, który zarzucił Netanjahu to, że no, nie wstałeś o 5:15 7 października, to tak jakby powtórzył to, co właśnie wspomniany szef Shin Bet opowiadał, czyli że zarzucił Netanjahu to, że 7 października o 5:15 z Shin Bet już miała pełną wiedzę, pełne rozeznanie, co się, znaczy może nie pełną, ale już po prostu już był alarm. Netanjahu spał 5:15, tak, no to jeszcze to był długi weekend w sumie, więc to była sobota, ale też tam nakrzyżowanie tych różnych świąt tam było wtedy dość duże, bo chyba Simchat Torah, tak, czyli i był szabat, no to można było sobie pospać. Netanjahu zarzeka się, że o 5:15 nikt do niego nie dzwonił. Że o 5:15 to on oczywiście spał, ale pierwsze jakieś informacje, które wyciekły, znaczy które zostały przekazane przez Shin Bet, trafiły do armii godzinę później, czyli 6:15, 6 coś. Więc zanim to trafiło do niego, no to minęło już dużo czasu i zanim Netanjahu jakby to trafiło do niego ta informacja, ta 5:15, to może by udałoby się powstrzymać ten atak.
To by było, no to znaczy, znowu oczywiście byśmy żyli w zupełnie innych, bo 7 października zmienił wszystko i byśmy żyli zupełnie w innych rzeczywistości, tak, gdyby tego ataku nie było, albo gdyby ten atak był, byśmy o nim nie wiedzieli, że coś takiego jest, tak, a Izrael by na przykład dywanowo zbombardował Gazę, tak, bez żadnej przyczyny, tak. Jeszcze co więcej, tutaj Netanjahu skarżył, że jak było posiedzenie 5 października, to Ronen Bar jeszcze tutaj proponował, żeby te wszystkie układy z Hamasem jakby prolongować, że koncepcja ogółem jest słuszna, tak, no bo koncepcja to wcale nie jest żadna tajemnica i żadna jakaś teoria spiskowa, ani w ogóle cokolwiek, tak, no po prostu Hamas, Harakat jest partią władzy i ta partia sprawowała tą władzę i były układy jawne, niejawne, tak, były pieniądze z Kataru, były różne tam rzeczy, to na tym polegała cała ta koncepcja, żeby tak jakby porozdzielać te byty quasi-palestyńskie na najwięcej fragmentów się da i tyle. No to nie trzeba nic specjalnego wymyślać. Natomiast ciekawa rzecz jest, to się dzieje w związku z tym, że coraz głośniej się mówi o tym, że no, musi być jakieś zawieszenie broni, zawieszenie wojny. No cóż, z Kataru teraz ciężar negocjacji ma przenieść się na Kair. Nie umiem tego osądzić, czy to dobrze, czy to nie, chociaż tam ten Kair i Doha tak się non-stop wymieniano, no ale teraz będą kolejne rundy w rozmów jakichś w Egipcie. No wszystko wiadomo co i jak, tak? To znaczy długofalowe zawieszenie broni w zamian za zwolnienie wszystkich zakładników i tyle, tak? Tutaj nie ma nic, oczywiście odbudowa Gazy, tutaj nie ma nic do wymyślania. Armia izraelska i tak się teraz pod tego 18 marca chyba tam bardzo niemrawo, zaledwie 20% Gazy chyba. Nawet nie wiem, jak to wygląda na Netzarim dokładnie. To jest taki punkt, który jest niezwykle ważny. Chyba tam cały ten korytarz Rafa, który sobie chyba wszyscy naddarowali, bo już nie ma tego w ogóle sensu w ogóle o tym mówić. To była taka pogadanka w sumie przez te kilka miesięcy po to, żeby jakąś pogadankę robić i po to, żeby mieć jakąś pogadankę, a fakty są takie, że przez cały okres wojny Jak ktoś widział albo ktoś słyszał jakieś bardzo poważne komentarze i analizy odnośnie tego, skąd Hamas miał broń, to dobrze by było o tym, jak ktoś może podlinkować na dole, to znaczy, bo zawsze się mówi o tych tunelach z Gazy, ale mało kto mówił, to jest po drugiej stronie tego tunelu, tak? Jaki kraj? No kraj, no, przestrzeń beduińska de facto, no ale to ma swoją administrację i ta administracja jest nawet i bardzo i poważna, najpoważniejsza, jeśli chodzi o kraje arabskie. Natomiast no, tutaj jest kwestia zasadnicza, czyli rozbrojenie Hamasu, tak? To znaczy Izrael dodaje, rozbrójcie ten Hamas. Hamas oczywiście nie ma żadnego już arsenału, który mógłby coś tam poważnie tutaj zaproponować cokolwiek, tak? Jakiekolwiek tam gongi ostatnio wysyłali na Izrael, no to ale jakieś ostatki ostatków, plus jeszcze są filmiki, gdzie oni naprawdę z odkurzaczy, znaczy jakieś tam rury odkurzaczowe, czy znowu klozetowe, czy cokolwiek, po prostu robili jakąś taką gongownię, żeby tutaj się pokazać, żeby filmik nagrać, tak jak jest filmik nagrany, no to jest też audytorium, które to ogląda, tak, nie ma wielkich chyba już żadnych nastrojów ku temu, żeby tą wojnę kontynuować po każdej ze stron, tak, czyli że zarówno Izrael, zarówno establishment izraelski, Hamas, Palestyńczycy w Gazie, wszyscy są już po prostu zmęczeni, no bo tak to jest, tak, no tak to wygląda, jak się trzeba pluskać w szambie, tak długoletnio to już mało jest tu wyjściowe dla każdego. Gaza jest takim szambem, z którego tak właściwie nic nie wynika, o tym mówiłem od samego początku, jak ta wojna się rozpoczęła. Tutaj istotne zawsze, jeśli chodzi o Bliski Wschód, jest znanie, a nie kombinowanie, tak, nic nie trzeba wymyślać, trzeba po prostu znać i trzeba tutaj iść zgodnie z realiami instrukcji obsługi, a nie wymyślać jakieś swoje koncepcje, bo swoje koncepcje są niewskazane zupełnie. To jest po prostu piękne, to jest jak piłka nożna, tak, wiemy, czym jest spalony, wiemy, czym jest rzut rożny, wiemy, czym jest rzut wolny, pośredni, bezpośredni i w tych zasadach tak właściwie funkcjonujemy, tak, nic tu nie trzeba nowego dodawać. No, ale te zawieszenie broni w Gazie może być dopiero, jak już coś będzie wiadomo, na poważniejszych odcinkach, czyli USA, Iran, plus tutaj mogę zasygnalizować coś, że Chiny się coś bardzo pojawia. Oczywiście Chiny i Rosja, tak, znaczy Rosja oczywiście będzie częścią układu I już po prostu staje się częścią układu w Syrii. Może to nie jest jakieś takie jeszcze zauważalne i istotne, ale nawet nie chodzi o te kontenery z pieniędzmi, które tam przywożą, ale nawet pojawiają się komentarze, że Abu Mohammed al-Jolani zamierza tutaj sprofesjonalizować swoją dyplomację i oprzeć tą dyplomację od byłych już tak jakby swoich szabab, które tam przeprowadził z Idlib, z Al-Shabanim na czele, tak jakby relokować gdzie indziej, a dyplomację, żeby się zajęli old school jeszcze z czasów Asada. No, to kadrowo to jest wszystko powiązane z Rosją w jakiś tam sposób. Być może to jest jakiś taki ważny element tego balansowania, tak? Abu Mohammed, czyli Ahmed al-Shara, pod kilkoma względami pokazuje to, że on potrafi politykować i zna się na tym. Tutaj odnośnie Syrii to w swoim miejscu, w swoim czasie to nawet mogę zrobić kilkugodzinną pogadankę, dlaczego pewne sprawy tam po prostu są mocno niepokojące i <laughs> inaczej być nie mogą i że będzie tak jak będzie, znaczy będzie tak jak będzie. No, trzeba kibicować, ale to też nie można mieć pretensji o to, że do rekina, że jak podpływa, to i atakuje. No, to jest troszeczkę inna historia. Natomiast tutaj wspominam o Rosji, Syria, czyli tutaj nic nie trzeba się odzwyczajać. Istotne jest też to, że są manewry, będą też manewry lotnicze, czy już były manewry lotnicze chińsko-egipskie w samym Egipcie. Tutaj Egipt, jak wiemy, to jest taki deep state oparty, w ogóle generalnie Egipt to jest oparty na armii, a ten deep state jest ściśle powiązany z amerykańską zbrojeniówką. Egipcjanie dostają miliardy dolarów w zamian za utrzymywanie pokoju w Izraelu, z Izraelem. Te pieniądze tak właściwie, no to no, spotkałem się z bardzo dużymi komentarzami, znaczy bardzo poważnymi, ciekawymi komentarzami, szczególnie arabskich komentatorów, którzy tam wykazywali to, że to właśnie to jest klucz problemu, dlaczego Egipt zamiast się rozwinąć, to się po prostu zwinął i spatologizował, tak. No ale to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że Emiraty Arabskie podpisały umowę na pięcioletnią kolejną z Chinami na dostawy gazu. To jest ważne z dwóch powodów. Jeden jest taki, że w sumie z trzech. Jeden jest taki, że no tak jakby sygnał, że raczej jak jest umowa podpisana, to że zarówno producent, jak i odbiorca nie widzą, żeby było jakieś realne zagrożenie problemu transferowego, to znaczy, że może nie będzie, że nie będzie gongowni z Iranem. Numer dwa, że Emiraty tak trochę bezczelnie podpisują to w tym bardzo mocno takim momencie, tak? Chociaż oczywiście Emiraty pozostają amerykańskim aktywem, ale z własnymi koncepcjami, ale ich stać na własne koncepcje, tak w sensie stać i potrafią je mieć, tak, potrafią je mieć. Bo to istota też jest taka, żeby w tym pudełku, w którym się jest, jakoś takie wszystko żeby rozciągnąć, żeby mieć tutaj jakąś możliwość manewru. Oczywiście, jeżeli się chce manewrować i potrafi manewrować, no bo to jest zasadnicze. No i trzecie to, że Chiny tutaj tak jakby też pokazują swoim Habibi z Moskwy, że tutaj no, nikt nie chce być uzależniony, tak? W sensie tutaj oczywiście gaz z Rosji, gaz z Zatoki Perskiej, z Iranu. Tutaj trzeba mieć naprawdę bardzo mocną dywersyfikację wszystkiego i wszystkich, więc no i tym samym sposobem też Pekin pokazuje tak jakby Amerykanom, że są tam, gdzie odgiś, i to jeszcze wcale nie wcale tak odgiś, w ogóle nie było nikogo obcego poza Stanami Zjednoczonymi. Znaczy, no to oczywiście koncepcja dwóch filarów aktualna do 1979 roku, czyli te dwa filary to był Iran i Zatoka i Arabia Saudyjska. Później nam się trochę to wszystko pomąciło, no ale teraz, znaczy w sumie od ponad dekady to Chiny są już tutaj najlepszym klientem dla ultrabogatych krajów arabskich w Zatoce Perskiej i te kraje arabskie tak właściwie no, chciałyby mieć taki deal, że najlepszy klient, tak? Ale jest też oczywiście ten obrońca, który ma najlepszą armię, który też potrafi tutaj zawodzić czasami, tak? Tu potrafi, tutaj nie ma tak, że nie ma tam żadnych pretensji do Amerykanów ze strony tych krajów. Te pretensje są i te pretensje są często artykułowane i często tak jakby wyrażane i często nawet też i politycznie zaznaczane i kreowane, ale w swoim miejscu, w swoim czasie chyba o tym też jakąś dłuższą pogadankę zrobię, no bo to są naprawdę ciekawe tematy.
Istota przede wszystkim jest taka, że kraje Zatoki Perskiej chcą tak jakby balansować pomiędzy jednym i drugim, przy czym zależałoby im na tym, żeby jakoś przynajmniej <clears throat> mieć spokój od różnych projektów ideologicznych czy politycznych, które co prawda im ze wschodu nie płyną, tylko z zachodu im płyną i to jest bardzo duży problem, tak? Pod wieloma względami, no ale to są inne sprawy. Niemniej trzeba czekać dalej, co się dziać będzie, no bo piłka w grze, a bramek jeszcze nie widać. Dziękuję bardzo.